Poetycka wieża Babel. Mówią, że poezją jest wszystko, co nas otacza. Potrzebna do życia jak powietrze. Ja się jej przyglądam, czasem nią zachwycam. W zwolnionym tempie oddycham. Częściej kroję z niej kreacje bez kolorów, olśnień, pytam. Czym jesteś dzisiaj? Czym byłaś w literaturze? Kto cię poniża? Dlaczego z piedestałów spycha? Dlaczego w klamry oprawia, krytyką zamyka? Kto i dlaczego wiersze pisze, skoro mało kto ją czyta?